No to ja opowiem na przykładzie pewnego odwołania, jak to wygląda w takim przypadku, a jest o czym opowiadać. Odwołać to się możemy zawsze, jeżeli jest to pomyłka egzaminatora przy sprawdzaniu. Ale co, jeżeli to w kluczu jest bubel? Zadanie osiemnaste z maja dwa tysiące dwudziestego. Według klucza osad wodorotlenku cynku pozostanie w probówce jeden i dwa. Ale ta odpowiedź jest błędna, bo jak pokazywałem ostatnio, w pierwszej probówce powstaje hydroksosól, a osad wodorotlenku cynku otrzymamy w probówce drugiej i trzeciej. Ale maturzysta nie dostał informacji, żeby stwierdzić, czy ten osad w ostatniej probówce się roztworzy, czy nie roztworzy, więc powinni uznawać albo tylko probówkę drugą, albo drugą i trzecią. Więc co z osobami, które wiedziały, że pierwsza probówka odpada? W większości dostały zero, więc pytanie, czy mogą się odwołać. Właśnie w tej sprawie poprosiła mnie o pomoc pewna pani egzaminator. No więc wspólnymi siłami napisaliśmy odwołanie dla jednej niesprawiedliwie ocenionej maturzystki. Do odwołania były dodane dwie publikacje naukowe, w których właśnie w ten sposób, jak w probówce jeden, otrzymuje się hydroksosól. No i przyszła odpowiedź punktu nie przyznali i naprawdę trzeba zobaczyć, żeby uwierzyć, co odpisali. Że odpowiedź jest błędna, bo zarówno w pierwszej, jak i w drugiej probówce obserwujemy strącenie białego osadu, a dołączone artykuły naukowe nie są argumentem. A dlaczego? Bo stosunek molowy reagentów jest inny niż w zadaniu. No to sprawdźmy. W zadaniu osiemnastym mamy stosunek molowy jeden do jeden, a w dołączonych publikacjach jeden do jeden przecinek zero pięć i jeden do jeden przecinek dwanaście. Czyli zobaczmy, zarówno przy stosunku jeden do jeden, jak i jeden do dwa ma się według C K E wytrącić wodorotlenek cynku. Ale nagle przy stosunku jeden do jeden przecinek zero pięć i jeden do jeden przecinek dwanaście ma się wytrącić co innego, więc to nie jest argument. Rozumiecie to? No fajnie, jeśli tak, bo jak ja to przeczytałem, to zareagowałem znowu tak. Napisaliśmy drugie odwołanie, tym razem do K E i odpowiedź przyszła identyczna, nie różniła się chyba nawet przecinkiem. Wiecie dlaczego? Bo oba odwołania rozpatrywała ta sama osoba. Więc jeśli zadanie jest wesołe i odpowiedź do niego też jest wesoła, to nie ma tak naprawdę możliwości, żeby coś wskórać. Zerknijmy do Krasickiego. Napisał bajki. Był młody, który życie wstrzemięźliwie pędził, był stary, który nigdy nie łajał, nie zrzędził. Był celnik, który nie kradł, szewc, który nie pijał, był żołnierz, co się nie chwalił, łotr, co nie rozbijał. Akceptowane są wszystkie odpowiedzi merytorycznie poprawne i spełniające warunki zadania. A cóż to jest za bajka? Wszystko to być może. Prawda, jednakże ja to między bajki włożę. A przynajmniej na jakiś czas. Dziękuję, Kurtyna.